Sprawdźmy, co mamy w programie. To jest takie straszne, nie wiem, co nacisnąć. Dobra, raz kozie śmierć. Wybieram ten przycisk. Co to jest? Tu jest kolec. Mój Boże, jaki ostry! Monika już nacisnęła przycisk? Wow. Pomocy, jestem w pułapce! Wypuśćcie mnie stąd! A, to tak bardzo boli! Chyba jej się to nie spodobało. Myślę, że powinnam być ostrożna w wyborze. Nie chcę popełnić błędu. Uf, życzę sobie powodzenia. Zaczynam. O, co to jest? Wygląda jak różowe futro. Wszystko jasne, nudy. Jakie tu wszystko jest piękne i miękkie. Wygląda ładnie. Jak miło dotykać tych ścian. Super. Jakie to słodkie, fu. Oglądanie tego nie sprawia mi żadnej przyjemności. Ja spadam, pomóżcie mi! Oj, to bolało. Co to za hałas? Nie rozumiem. Co tam się dzieje? Cześć, Lili. Dzięki za złapanie mnie. Jak tu ładnie. Monika, jak się tu dostałaś? Nic nie rozumiem. Proszę bardzo, wszyscy wrócili na swoje miejsca. Tak jest lepiej. Kto tym razem zaczyna? Jeszcze nie zdecydowałam, co nacisnę. Dobra, niech będzie ten guzik. Monika, znowu jesteś pierwsza, no wow! Co tam jest? Mów szybko. Z tak ważną sprawą nie można się spieszyć. Zaraz tu coś wyczaruję. Zobaczmy, co my tu mamy. Wow, czarny banan, niesamowite. Auć, moja głowa, co to jest? Czarny banan? Nigdy nie widziałam czegoś takiego. Ojej, ale ich dużo! Mogłeś rzucać nimi ostrożniej. Mam nadzieję, że te banany są równie smaczne jak zwykłe. Myślę, że powinnam ich spróbować. Wyglądają całkiem nieźle. Pyszności, super! Tym razem dokonałam właściwego wyboru. Chciałabym, żeby tak zawsze było. Co to jest? Co to za skórki? Monika, to takie niegrzeczne. Przykro mi, ale nie mam co z nimi zrobić. Ostrożnie, o mało nie dostałem prosto w twarz. Zabieraj swoje resztki natychmiast. Przestań śmiecić, nie będę tego wszystkiego sprzątać. Nie wiedziałem, że jesteś takim niechlujem. Lepiej pójdę do Lili. Dzięki, ale jeszcze nie podjęłam decyzji. Myślę, że powinnam nacisnąć coś losowo i nie zastanawiać się nad tym. Cóż, to była słuszna decyzja. Jesteś szczęściarą, Lili. Gratulacje. Dostaniesz wielki słoik różowej nutelli. Nie miałbym nic przeciwko temu, żeby spróbować tego sam. Jestem pewien, że to jest pyszne. Tak, jest super. A teraz nadszedł czas, żeby oddać to prawowitej właścicielce. Przygotuj się na pyszny lunch, Lili. Czeka cię lada chwila.
Co to jest? Dlaczego tak się klei? Ale ładnie pachnie i lubię ten smak. Czy to Nutella? Szczęściara ze mnie. Smacznego! Jakie to uczucie? Podoba ci się? Tak, jest pyszne, bardzo dziękuję. Wow, ale dużo Nutelli jest na podłodze. Jestem gotowa zjeść to wszystko. Fu, przecież jest brudna, dziewczyny, zdecydowanie brakuje wam dobrych manier. Monika, prawie się przewróciłem. Skórki od bananów są wszędzie. Dobra, jedziemy dalej. No, kto tym razem okaże się odważniejszy? Chcę spróbować, choć wciąż się boję. Lili, czas podjąć decyzję. Weź się w garść, czas ucieka. Nacisnęłam, co to jest? Zaraz się o tym przekonasz, daj mi kilka sekund na przygotowanie wszystkiego. A więc wybrałaś pyszny napój gazowany. Gratulacje, sam bym chciał taki mieć, ale niestety muszę oddać ci każdą kropelkę. Fajnie, bardzo mi się podoba, smakuje wyśmienicie, ale myślę, że to już wystarczy. Nie mogę tego zatrzymać. Wystarczy, robi się tu zbyt mokro. Sytuacja wymknęła się spod kontroli. Jestem cała mokra, przestań! Cóż, wygląda na to, że to już koniec. Wreszcie, myślałam, że nie wytrzymam. Muszę dojść do siebie. Nie będę ci przeszkadzać. Auć, moja głowa! Dlaczego z Lili zawsze coś jest nie tak? Ale to nie moja sprawa. Monika na mnie czeka. Już prawie wybrałam przycisk, muszę się jeszcze tylko troszkę zastanowić. Dobra, mam, nacisnęłam. Czekam. Dobra robota, Monika, tym razem dokonałaś właściwego wyboru. Zobaczmy, co dostaniesz. Jaki wielki burger! Gratulacje! Wspaniale! Chyba nie będziemy już potrzebować pokrywki. Szczerze mówiąc, ledwo mogę powstrzymać się od zjedzenia go. Burger ma jednak jedną wadę. Jest zimny. Wiem! Podgrzeję go palnikiem gazowym. Właśnie tak, to nie jest trudne, trzeba tylko troszeczkę poczekać. Myślę, że świetnie sobie radzę. Najważniejsze to się nie spieszyć. Już czuję zapach ciepłej, pachnącej bułeczki. Niewiele zostało. O nie! Burger jest spalony na popiół! Będę udawał, że tak miało być. Chyba nie zamierzacie mnie wydać, prawda? Monika, częstuj się, to dla ciebie. Świeży popiół. Fu, co to jest? Nie mogę oddychać. Przestań, przestań! Jak sobie życzysz. I tak nie ma tu nic innego. Fuj, czuję się, jakbym wytarzała się w węglu. Muszę natychmiast wziąć prysznic, żeby to wszystko zmyć. To w ogóle nie ma nic wspólnego ze mną.
I jak się macie, moje ptaszki w klatkach? W sumie to niezbyt dobrze, wybieranie jest takie męczące. Ale mimo to udało ci się, Lili. Super, już tu jestem. Przygotuj się na to, że dostaniesz to, na co zasługujesz. Nie bój się, spodoba ci się. Jest bardzo apetyczny. Ale to ciężkie. Prawie złamałem kręgosłup. Muszę dziś iść na masaż. Spójrzcie na tę ogromną porcję makaronu. Kurczę, już się zaczęło. Co się zaraz stanie? O, to makaron. Fajnie, niepotrzebnie się bałam. Smakuje wyśmienicie. Wreszcie mogę coś zjeść. Dobrze, że jest go tak dużo. Jestem naprawdę głodna. Ten challenge mnie wyczerpał. Muszę odzyskać siły. Cieszę się, że wszystko tak wspaniale się ułożyło. A, zupełnie zapomniałem dać ci pałeczki. Widzę, że poradziłaś sobie bez nich. Boże, jaki brzuch! To straszne! Jakie to pyszne, jestem taka pełna. Teraz można chwilę odpocząć. O, zostało jeszcze trochę makaronu, świetnie. Jak go dosięgnąć? Mmm, poproszę o dokładkę. Tego nie da się oglądać, to niesmaczne. Lepiej pójdę do Moniki. Nie ma potrzeby się spieszyć, jeszcze się zastanawiam. Nie jest to łatwy wybór. Myślę, że zostanę przy tym przycisku. Jestem gotowa na wszystko. Miło to słyszeć, bardzo odważnie z twojej strony. No to będziesz miała moje oko. Przerażające? Myślę, że jestem prawdziwym geniuszem zła. Uwierzyliście, że to moje oko? Ja tylko żartowałem. To oko żelkowe. Wydaje mi się, że w środku coś jest. Sprawdzę to. Tak, tam jest słodki syrop. Jest taki pyszny. Musiałem go spróbować. Super. Monika będzie zachwycona. Zacznijmy od nadzienia. Najważniejsze, żeby nie upuścić oka, jest bardzo ciężkie. Chyba coś się leje. Ciekawe, co to jest. Ładnie pachnie. To chyba słodki syrop. Fajnie, nie zatrzymuj się. Chcę więcej. To takie miłe uczucie. Nie masz pojęcia. Bardzo się cieszę, że dokonałam właściwego wyboru. Ups, nie dałem rady go utrzymać. Przepraszam. Jak się czujesz? Nic nie widzę. Zdejmijcie to ze mnie natychmiast. Co to jest? Muszę się temu przyjrzeć. Jest miłe w dotyku. Spróbuję. To żelek! Super! Zanurzę go w syropie. To świetne połączenie. Jestem szczęściarą. Uff, wygląda na to, że nic się nie stało. To dobrze, bo w przeciwnym razie miałbym poczucie winy. Boże, jak ona okropnie je. To wygląda po prostu obrzydliwie. Nie chcę na to patrzeć.
Żelkowe oko jest takie ogromne, starczy mi go na długo. Świetnie.
Monika, zaczynasz. Ja? Ale dlaczego? Dobra, spróbujmy. Mam nadzieję, że będę mieć szczęście. O, od razu znalazłaś coś interesującego dla siebie. Jajka kurze. Kto ich nie kocha? Dbaj o swoją głowę. Auć, to boli! Wystarczy! Oj! Więc co mam zrobić ze stosem rozbitych jaj? Nawet nie mogę ich usmażyć. Wystarczy, że usiądziesz tam jak kura. Emma, teraz twoja kolej. Spróbuję kliknąć na zielony. Wow, Emma, masz więcej szczęścia niż twoja przyjaciółka.
W porządku.
Zamiast paskudnych jajek dostaniesz pyszne skrzydełka z K F C. Jest jedno ale. Są bardzo ostre. Co to jest? Co to za brud? Przyjrzyj się bliżej. To skrzydełka z K F C. To wszystko. Uwielbiam te skrzydełka. Wow. Wow, ale apetyt! Byłbym bardziej ostrożny na twoim miejscu, ale dlaczego? Te skrzydełka są takie smaczne. O nie, są super ostre. To straszne, palę się. Dobrze, gospodarz Zach musi odejść, a Zach strażak zajmie jego miejsce. Emma, zakryj uszy, żeby nie dostała się woda. Pośpiesz się, szybciej.
O mój Boże!
To wszystko. Zach znowu wszystkich uratował. To ty dałeś mi skrzydełka. Nie wiem, o czym mówisz.
Cześć!
Monika, znowu jesteś pierwsza. Gdzie mam kliknąć? Myślę, że zatrzymam się na tym żółtym przycisku.
Dobrze, zaczynamy.
Jest tuż nade mną, jak słońce, więc musi przynieść mi szczęście. Dobry wybór.
Tak!
Co dziwne, kolor przycisku pasuje do koloru tego, co dostajesz. Jest złoty. Chociaż to trochę nietypowe. Kogo to obchodzi? Cieszę się z każdego złota. Wow, to weź płynne złoto. Płynne? No, cokolwiek. Ten płyn też jest dobry. To nie wszystko. Dodatkowo otrzymasz złote monety. Są tak samo dobre jak prawdziwe złoto.
Wow, teraz jestem bogata. Super bogata. Hurra! Muszę podzielić się tym z wszystkimi tak szybko, jak to możliwe. Tak. Wszyscy powinni wiedzieć, że Monika jest teraz bogatą kobietą. A, wow, dopiero co dostałaś złoto, a już chcesz wszystkim powiedzieć. Ała! Myślę, że te wszystkie bogactwa uderzyły mi do głowy. Emma, teraz do ciebie idę. Eee, nigdy nie grałam sama ze sobą w kamień, papier, nożyce. Myślę, że to fajny sposób na rozwiązanie problemu. Więc teraz mogę zdecydować, którą ręką pchać. Ja też chcę złoto, więc nacisnę żółty przycisk. Niestety to tak nie działa. Wygrywam. Ale nie martw się. Na pewno się z tym zaprzyjaźnisz. Gdzie jest mój prezent? Jak długo muszę czekać? Spójrz w górę. To pająk! Nie, proszę! Nie jedz mnie, proszę! Ach, wystarczy! Pozbądź się tego! Ojej! Myślę, że tam zaraz dojdzie do prawdziwej walki. Co? Co się stało? Chyba zemdlałem. Co to za dźwięki? O, wow! O mój Boże! Myślę, że Emma naprawdę potrzebuje teraz mojej pomocy. Ale boję się owadów. Nie mogę ich znieść. Dzięki. Nikt nie przyjdzie uratować biednej Emmy. Dlaczego mielibyśmy cię ratować? Pan Pająk już jest w drodze. O, jakoś dasz radę. Monika, znowu jesteś pierwsza. Wybierz przycisk. Hmm. Jest specjalny przycisk świąteczny z okazji moich urodzin, więc chcę go nacisnąć. Zastanawiam się, jaki prezent mi dadzą. Co to za urodziny bez konfetti? Oczywiście bez niego... Ło! Żadne święto nie byłoby takie samo. Mm? Więc zatkaj uszy. Wow, to było głośne. I to nie wszystko. Główne danie jest tuż przed nami. Przygotowałam dla ciebie ogromny tort. Uh, więc złap go, zanim spadnie na ziemię. Uch, wow, ale super! To najfajniejszy tort, jaki kiedykolwiek widziałam. Bardzo dziękuję. Pomyśl życzenie i zdmuchnij świeczki. Wow, wow, ale chcę to zrobić tam na górze. Ach, dziękuję.
Mam nadzieję, że to ciasto, które zaraz zjem, będzie najsmaczniejszym ciastem w moim życiu. Mam nadzieję, że takie właśnie będzie. Wow! Fajnie. Czemu nie podzielisz się tym tortem ze mną? Jeszcze go nie próbowałem. Hej, hej! O, czekaj! Najpierw sam go zjem. Zachłanny! Zjesz całą rzecz. Uch, co za łakomczuch. Co tam się dzieje? Hmm, dlaczego jeszcze do mnie nie przyszli? Wow, to są urodziny Moniki. Proszę bardzo. Gratulacje. Gospodarzu, czy teraz moja kolej? Tak, już czas. Monika i tak nie chce się dzielić. Po prostu jestem bardzo głodny. Ponieważ przycisk urodzinowy daje duży, pyszny tort, zamierzam go kliknąć. Czy nie zdajesz sobie sprawy, że dostaniesz różne nagrody? Nie miałem czasu zrobić drugiego ciasta, więc po prostu kupiłem wszystkie składniki. Więc jeśli chcesz, upiecz ciasto sam. Zacznijmy od mąki. Co się dzieje? Tyle wystarczy. O nie, jestem cały biały. Nic nie widzę. Wiem, wiem, ale musisz być cierpliwy, bo jeszcze dużo przed nami. Na przykład mleko. Weź to. To wystarczy. Dlaczego potrzebuję mleka? Nawet go nie piję. Och, jestem cały mokry i w mące. Nie martw się. Czas na najsmaczniejszy składnik. Syrop czekoladowy. Gotowy? Zaczynamy. Co ty robisz? Nie chcę takiego ciasta. Syrop jest pyszny, ale teraz jestem nim cały pokryty. Jestem cały lepki. Nic nie widzę. Nie martw się, to się opłaci, bo teraz dostaniesz trochę pysznych, kolorowych posypek. Dopiero co ledwo zdjąłem z siebie ten syrop. Cóż, przynajmniej te dodatki są pyszne. I na koniec bita śmietana. Jakie to by było ciasto bez tego? Dobra, nic mnie już nie zaskoczy. Ten bita śmietana jest również pyszna, więc polej ile chcesz. Mm. Mm. Ostatni akcent to świeczka. Co? W końcu jesteś teraz prawdziwym tortem. Nie może być tortu bez świeczki.
Co? Hurra! Wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Mam tego dosyć. Co dalej? Orzechy, czekoladowe cukierki? Nie, ciasto jest gotowe. To była zabawa. Bardzo zabawna. Co się tam dzieje? A, ale wyglądasz jak prawdziwy, ogromny tort. Starałem się jak mogłem. Tato,